Witajcie kochani, zapraszam Was na przegląd do sklepu Pepco i na początek mam dla Was kolejne ozdobne poduszki i tym razem mamy Mikołaja oraz choineczkę. No Mikołaj wygląda przesłodko, do tego jego broda jest wykonana z takiego futerka a la baranek, bardzo miły w dotyku. Kosztuje on tylko 20 zł, a wymiary mamy tutaj 43,5 na 39 cm. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was jeszcze jedną poduszkę z Mikołajem, czyli tak samo jak w wczorajszym przeglądzie, chociaż tam mieliśmy dwie poduszki z reniferem. Oprócz tego będę miała dla Was cudną paterkę w kształcie gwiazdki, nowy szary obrus w śnieżynki, cudne dywaniki futerkowe, które idealnie sprawdzą się do zimowego wystroju, ale hitem odcinka będą ogromne kokardki, które świecą. Więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i tutaj obok mam dla Was jeszcze jedną poduszkę, tym razem jest w kształcie choineczki, bardzo mi się podoba jej taki ciemny zielony kolor i do tego ma przyczepione takie kolorowe pomponiki. Jest to akurat powtórka z tamtego roku, ona również kosztuje 20 zł i wymiary mamy tutaj 42 na 41 cm. A teraz mam dla Was perełkę. W Pepco pojawiła się kolejna paterka i też mamy tutaj podstawę drewnianą, a u góry mamy takie ceramiczne miseczki. Wcześniej mieliśmy tą paterkę w kształcie choineczki, a teraz mamy ją w kształcie gwiazdy. Kosztuje 35 zł i powiem Wam, że ten wzór nawet bardziej mi się podoba niż te choineczki. A na dole mam dla Was zestaw dwóch materiałowych pojemników w kolorze takim ciemnozielonym. Wcześniej te pojemniki mieliśmy dostępne w kolorze granatowym, a teraz pojawiły się zielone, więc idealnie teraz na zimę. Kosztują 20 zł i tutaj u mnie jeden zestaw był rozdzielony. I na początku myślałam, że one są osobno sprzedawane, ale obok mamy połączone, czyli jednak jest to zestaw. A tutaj u góry mam dla Was nowy obrus, który jest w kolorze szarym. Do tego ma tutaj nadruk takich śnieżynek i gwiazdeczek. No przepięknie wygląda. Kosztuje 30 zł. Wymiary mamy tutaj 140 na 180 cm. I powiem Wam, że bardzo mi się podoba, tylko ja w domu głównie mam takie kremowe kolory, więc ten szary nie za bardzo by mi pasował.
W wczorajszym przeglądzie pokazywałam Wam poduszkę z reniferem, a teraz pojawiła się do kompletu poduszka z Mikołajem. Tak jak ten renifer, on również ma tutaj doszyte nóżki, tylko jak widzicie tutaj one są takie grubsze i większe. Do tego popatrzcie, jak on jest ładnie wykonany. Jego broda i dodatki futerkowe na jego ubraniu są wykonane z takiego futerka a la baranek. No świetnie to wygląda. Tak jak ten reniferek, on również kosztuje 40 zł i wymiary mamy te same, czyli 45 na 45 cm. A teraz bardzo ładny dodatek do bukietu. W cenie tylko 5 zł mamy takie a la piórko, a tak naprawdę jest to gałązka trawy ozdobnej. Bardzo ładnie wygląda, do tego nie sypie się z niej, więc duży plus. Tylko jak ją sobie kupicie, to uważajcie, jak będziecie wracać do domu, ponieważ jak dacie ją do siatki z zakupami, to może Wam się cała połamać. W tym Pepco udało mi się trafić na jedną dużą złotą bombkę i mamy nowy wzór. Tym razem jest takie paseczki. Ona również, tak jak reszta, kosztuje 8 zł. Do mnie do Pepco dojechała spora dostawa tych ceramicznych Mikołai. One są oczywiście podświetlane. Bardzo mi się podoba, jak one są wykonane. Do tego te otwory w kształcie gwiazdki wyglądają ślicznie. Kosztują tylko 15 zł. A teraz, kochani, hit odcinka. W Pepco pojawiły się ogromne, podświetlane kokardki. Wykonane są z bardzo ciekawego tworzywa, ponieważ jest to takie połączenie materiału oraz papieru. W dotyku przypomina to zamsz. Jak widzicie, tutaj ta pierwsza była troszeczkę rozklejona, ale bardzo łatwo to naprawić. Kosztuje ona 30 zł i tutaj możecie sobie zobaczyć, jak ona świeci. Ja specjalnie Wam to tak zapalałam i gasiłam, żebyście zobaczyły, gdzie te lampki są rozmieszczone. No powiem Wam, że ta czerwona bardzo mi się podoba, ale do wyboru macie jeszcze złotą, która jest wykonana z troszeczkę innego materiału i się tak błyszczy. Tutaj macie pokazane, jak ona wygląda zapalona. Ona również kosztuje 30 zł. A u góry taka ciekawostka, pojawiły się ozdoby w kształcie okularów, chociaż trudno to nazwać okularami, ponieważ są tutaj same oprawki. Kosztują tylko 4 zł i do wyboru macie reniferka albo śnieżynki.
Do Pepco wróciły też dywaniki pod choinkę, które są w kolorze białym, wykonane z bardzo fajnego futerka. I to, co ja zauważyłam dzisiaj, kochani, one są rozcięte i mamy tutaj rzepy, dzięki czemu nie kładziecie ten dywanik dokładnie pod choinkę, tylko możecie go nałożyć na stojak, który jest pod choinką i możecie go sobie zamaskować. Kosztują one 20 zł, nie mamy tutaj podanych wymiarów, ale tak na moje oko ma 100 cm średnicy. Do Pepco wróciły dywaniki futerkowe, które idealnie sprawdzą się do zimowego wystroju. Do wyboru mamy dwa. Pierwszy jest wykonany z bardzo fajnego futerka, ponieważ mamy tutaj taki długi włos. W ogóle popatrzcie, jak on się ślicznie układa. Kosztuje tylko 30 zł, a wymiary mamy tutaj 60 na 90 cm, czyli taki klasyczny. Natomiast drugi wykonany jest z całkiem innego futerka, ponieważ mamy tutaj taki ala baranek. Jest też o wiele większy, bo wymiary mamy tutaj 90 na 120 cm i kosztuje 60 zł. A na koniec, kochani, w ostatnim przeglądzie pokazywałam Wam tą cudną ozdobę do zawieszenia, ale z nadrukiem auta i tak ona mi się spodobała, że nie zauważyłam, że mamy jeszcze drugą wersję z wieńcem. I tak właśnie się ona prezentuje, kosztuje 40 zł i tutaj ten wieniec to jest nadruk, natomiast napis w środku jest wyszyty. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was też na wczorajsze przeglądy. Mamy filmik z Pepco, w którym pojawiła się świąteczna pościel oraz cudne storczyki. Mamy też przegląd ze sklepu Dis, w którym pojawiły się cudne świąteczne kubeczki, pojemniczki na ciasteczka oraz poduszka w kształcie krasnala. Więc jeśli nie widzieliście tych przeglądów, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownego weekendu, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.